Witam Cię serdecznie na kanale Resharmonica. Ja mam na imię Anita i w tym filmie chciałabym porozmawiać na temat dynamiki podstawowych struktur wszechświata. Będzie mowa o makrokosmosie, ale także o takich kwestiach jak archetypy. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby zostać tutaj ze mną chwilę dłużej i zastanowić się wspólnie, jak te bardzo abstrakcyjne kwestie w zasadzie wpływają na nasze codzienne życie i jak bardzo są w nim obecne. Dlatego zaczniemy od makrokosmosu. Makrokosmos, jeżeli chodzi o pojęcie, zaliczam do elementów podstawowej wiedzy o budowie struktury wszechświata. Makrokosmos jest analogią do mikrokosmosu. Jeżeli jeszcze nie wiesz, czym mikrokosmos jest, chociaż szczerze powiedziawszy wątpię, żebyś kiedykolwiek w swoim życiu nie miał możliwości zetknięcia się z tym słowem, zachęcam Cię do tego, żeby spojrzeć w link, który będzie tutaj podany w kartach. Jeżeli mikrokosmos byłby dla nas domem, w którym mieszkamy, to makrokosmos będzie państwem, którego jesteśmy obywatelami. Jeżeli pamiętamy z wcześniejszego filmu, że mikrokosmos posiada czterokrotną budowę, która składa się, idąc od dołu, z osobowości, z duszy, nadduszy oraz ducha, to makrokosmos jest konstrukcją, która posiada analogiczną budowę. Makrokosmos składa się z czterech zasadniczych warstw, które dzielimy na tak zwane wszechświaty harmoniczne albo warstwy harmoniczne. Innymi słowy, analogią osobowości będzie pierwsza warstwa harmoniczna, duszy druga warstwa harmoniczna, nadduszy trzecia i tak dalej. Jeżeli byśmy się trzymali tutaj analogii domostwa, to w tej sytuacji wszechświat harmoniczny pierwszy byłby znowu alegorią naszego lokalnego, powiedzmy, osiedla, a wszechświat harmoniczny drugi miasta, wszechświat harmoniczny trzeci województwa, a czwarty państwa. W zasadzie można by było powiedzieć, że ten czwarty zawiera w sobie wszystkie pozostałe elementy. Dlatego, że makrokosmos, podobnie jak i mikrokosmos, jest w zasadzie budowlą holarchiczną. Co jest ciekawe, że każde z czterech pięter makrokosmosu posiada zestaw trzech podwarstw, albo innymi słowy gęstości, i czasami mówi się na to, że to są wymiary. Czyli wszechświat harmoniczny składa się z gęstości od 1 do 3, wszechświat harmoniczny drugi składa się z gęstości od 4 do 6, wszechświat harmoniczny trzeci od 7 do 9 i pozostałe 3 należą do wszechświata harmonicznego czwartego. Jeżeli chodzi o makro i mikrokosmos, warto wziąć pod uwagę, iż posiadają one w swojej strukturze coś takiego jak kręgosłup informacyjny.
Ów kręgosłup składa się z dwóch ciągów, które transportują informacje albo z dołu do góry, albo z góry na dół. Te potoki informacji w różnych miejscach nazywa się zstępującymi albo wstępującymi. Potoki te poruszają się poprzez środek makrokosmosu i przenoszą informacje, tak jak powiedziałam. Natomiast różnią się między sobą zadaniami i w pewien sposób tym, jakie informacje transportują. Potok zstępujący jest nośnikiem archetypowych impulsów. Przynosi informacje z góry na dół, koduje archetypy w potok wstępujący, jest nośnikiem projektów działań. Zachowuje się trochę jak taki magnes, który nadaje kształt różnego rodzaju opiłkom żelaza, które w symboliczny sposób można by było powiedzieć, iż poruszają się w potoku wstępującym. Innymi słowy, potoki zstępujące zawsze przynoszą informacje na temat, nazwijmy to, projektów, tak, czy informacji, które są zainstalowane w wyższych przestrzeniach, na przykład na poziomie trzeciego wszechświata harmonicznego i które stanowią pewnego rodzaju wzorce rozwojowe do takich miejsc, jakim jest nasza planeta. Analogicznie więc potok wstępujący buduje od dołu to, co przyniósł projekt potoku zstępującego. Przyjmuje on informacje przynoszone przez potok zstępujący, ale również weryfikuje zawarte w nim projekty. Można by było więc powiedzieć poprzez taką symbolikę, że po pierwsze, potok zstępujący jest związany z osią wertykalną, o której mówiłam w poprzednich nagraniach, natomiast potok wstępujący jest związany z osią horyzontalną. To, co zstępuje, również indukuje pewne zmiany. Można powiedzieć, że zachowuje się jak rodzic i przynosi właśnie projekty różnego rodzaju form, które mają zaistnieć na różnych poziomach gęstości. Potok wstępujący przyjmuje i rozprowadza to, co ten poprzedni przyniósł. Zachowuje się analogicznie jak dziecko i weryfikuje te intencje, indukcje przyniesione przez poprzednika. Analogią wzajemnej korelacji czy wzajemnego powiązania tych dwóch potoków jest na przykład cymatyka, czyli pewnego rodzaju, nie wiem, czy można już powiedzieć nauka, ale pewien trend w obserwacji zjawisk na temat tego, w jaki sposób dźwięki sprawiają, że ziarna piachu albo opiłki żelaza układają się w pewne określone formy. Można by było więc powiedzieć, że potok zstępujący jest pewnego rodzaju muzyką sfer.
które transportując ciągi informacyjne albo nuty, czy też pewnego rodzaju zapisy na temat tego, w jaki sposób brzmienie wszechświata jednego, drugiego czy trzeciego ma się odbywać. Myślę, że analogia z muzyką jest tutaj bardzo istotna, dlatego że weźmy pod uwagę, że działanie ciągu zstępującego jest mało uchwytne dla oka, dlatego że tak jak powiedziałam, przynosi ono informacje i indukuje o pewnych zmianach. Natomiast to, co na to odpowiada, jest potokiem wstępującym, czyli materią, która de facto w jakimś sensie dostosowuje się do tych informacji i układa podług instrukcji, które są w tym ciągu wstępującym zawarte. Z pojęciem makrokosmosu nieodłącznie wiąże się archetyp. Ponieważ w moim odczuciu zawsze warto mieć pewne sprawy uporządkowane, wiedzieć skąd się biorą, między innymi dlatego, że w momencie, jeżeli słyszymy jakiś termin, zawsze mamy w takiej sytuacji możliwość weryfikacji informacji, która do nas przychodzi. W dzisiejszym świecie jest trochę tak, że wszyscy jesteśmy tą informacją zalewani i każdy w różny sposób, jak w wieży Babel, nazywa pewne mechanizmy, które są uniwersalne, w pewien inny sposób. Jeżeli chodzi o archetyp, to warto wiedzieć, że jest to pewnego rodzaju wzorzec, czy nazwijmy to struktura, która w przypadku akurat naszej planety jest zainstalowana w trzecim wymiarze harmonicznym naszego lokalnego makrokosmosu. Osobną rzeczą jest to, skąd to wiem. Warto jednak wiedzieć, że archetyp jako taki z punktu widzenia nas jako osobowości może być analogicznie postrzeganym obiektem jak dla komórki koncepcja człowieka, którego ta komórka jest częścią. Z naszej perspektywy archetyp jest pewnego rodzaju siłą, czymś, co tak naprawdę impulsuje nas do działania, coś, co popycha nas do robienia w jakiś określony sposób czegoś, czego nie jesteśmy nawet do końca świadomi. I nie o to chodzi, że jest to coś złego. Po prostu na ten moment, na ten stan świadomości i na ten stan przestrzeni, w którym żyjemy, zwyczajnie tak jest. Tak jak powiedziałam, w naszym przypadku archetypy, które impulsują i w pewien sposób dynamizują rozwój, czyli to, co tutaj się dzieje na naszej planecie, umieszczone są w trzecim wszechświecie harmonicznym. Można by było powiedzieć, że archetypem jest pewnego rodzaju scena pomiędzy figurami. Te figury są znane ludzkości i one przychodzą do nas pod postacią symboli albo na przykład panteonu różnego rodzaju bóstw, które były obecne we wcześniejszych kulturach, choćby w kulturze greckiej, która mocno zimpulsowała i mocno wpłynęła na kształt naszej współczesnej kultury europejskiej. Innymi słowy, historie, które dzieją się pomiędzy tymi bogami, czyli pomiędzy w zasadzie personifikacją tych sił archetypowych, są powiedzmy, bardziej kompleksowymi archetypami. Ciężko jest mi ogólnie to wytłumaczyć w sposób precyzyjny. Trochę każdy z nas musiałby po prostu się jakby zastanowić właśnie nad archetypem jako nad pewnego rodzaju historią. Dlatego, że historia, która dzieje się powiedzmy na przykład pomiędzy Herą a Demeter, pomiędzy Afrodytą a powiedzmy, no nie wiem, Ateną, tak? I te różne scenki, które są udziałem tych bogiń, składają się na całościowy na przykład archetyp kobiecości. Tyle samo ile bogiń, tyle samo jest odsłon kobiecego archetypu. Podobnie ma się rzecz z odsłoną archetypu męskiego, tak? Dlatego, że ten panteon bogów również jest bardzo zróżnicowany i historie i zależności, w które wchodzą te postaci, są ze sobą bardzo mocno powiązane. Oczywiście takim nośnikiem, który bardzo mocno wiąże nas, czy powiedzmy daje dostęp do takich archetypowych treści, jest dobrej jakości, głęboka literatura, która jest pisana przez twórców, którzy mają dostęp do tego poziomu. Oczywiście jest tak, że z naszej perspektywy objęcie całego archetypu swoją, nazwijmy to, świadomością, czy umieszczeniem go w swojej historii, jeżeli teoretycznie bylibyśmy pisarzem, jest trochę trudne, ze względu właśnie na tą złożoność treści, który sam archetyp niesie. To, na co zwracam Wam uwagę, to fakt, że te sceny, czy powiedzmy te historie, które umieszczone są właśnie w tym, nazwijmy to, wyższym od naszego wymiarze, i to wyższym nie tylko o jeden poziom, ale to jest na poziomie powiedzmy naszej nadduszy, w zasadzie impulsują nas do tego, żeby podążać ścieżką pewnego rodzaju właśnie, nazwijmy to, rozwoju, chociaż z pewnej perspektywy nie jest to najtrafniejsze określenie. Elementy archetypu, każdego archetypu, są niesione poprzez potoki zstępujące, które występują w makrokosmosie. Przypominam o tym, że te potoki występują również i w mikrokosmosie, dlatego każdy z nas jest też, powiedzmy, udziałowcem czy beneficjentem odbioru tego rodzaju informacji. Oczywiście w okrojony sposób i w niepełny, z uwagi na fakt, że pojemność mikrokosmiczna jest zdecydowanie mniejsza. Natomiast warto wiedzieć, że każdy, przynajmniej teoretycznie, ma do nich dostęp. I teraz tak. Tak jak powiedziałam, treści archetypu są w pewien sposób rozdrabniane i dostosowywane do każdego poziomu. Idą w potoku zstępującym i działają jak taki magnes, który sprawia, że to, co dzieje się powiedzmy w materii, które obsługuje potok wstępujący, czy też powiedzmy te linie horyzontalne, układają się właśnie do tego wzorca. Do wzorca, który jest przystosowany do danego poziomu rzeczywistości, do danego poziomu gęstości.
Czyli w tym momencie mamy już dwa potoki. Mamy potok zstępujący i mamy potok wstępujący. Czyli innymi słowy, przychodzi sobie informacja w potoku zstępującym. Tutaj czekają już opiłki żelaza, które zaczynają układać się w pewien określony do indukcji dawanej przez potok wstępujący sposób. Tworzą się pewne formy, wypiętrzają się one w sposób holarchiczny. Weźmy pod uwagę jeszcze jedną rzecz, że tak naprawdę te dwa potoki, o których powiedziałam wcześniej, ten wstępujący i wstępujący, również można by było powiedzieć, że są pewnego rodzaju holarchiami, tak? Że po prostu ich jakby metoda działania ma charakter holarchiczny. Natomiast co innego jest wyższym poziomem holarchii dla każdego z nich, ale to będzie temat na oddzielną historię. Potok wstępujący buduje ciało w ramach trzech podstawowych struktur w obrębie każdego wszechświata harmonicznego. Czyli tak jak mówiłam, jeżeli wszechświat harmoniczny, tak, dany poziom makrokosmosu składa się z trzech podstawowych struktur, tak, które są do siebie analogiczne. Można by było powiedzieć, że są taką trójką ciała fizycznego, eterycznego i astralnego, czyli innymi słowy ciała fizycznego, syntonicznego, tak, i emocjonalnego. Plus do tego mają jeszcze jedno ciało gratis. Tym ciałem gratis jest ciało mentalne, które można by było powiedzieć, że jest takim troszeczkę skutkiem ubocznym działania zsynchronizowanego potoku wstępującego, jak i zstępującego. I o to, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Ciało mentalne ma takie właściwości, które troszeczkę różnią się od tego ciała, od tych ciał, nazwijmy to podstawowych, tak, czy od tych ciał bazowych. Ono jest pewnego rodzaju monitorem, który koduje to, w jaki sposób te opiłki żelaza znajdujące się w ciałach podstawowych reagują na informacje zawarte w potoku zstępującym. Z drugiej strony ma możliwość otwarcia się na wyższe potoki informacji i zweryfikowania tego, w jaki sposób ten bazowy archetyp faktycznie wyglądał. W tej sytuacji istnieje pewnego rodzaju sprzężenie zwrotne pomiędzy tym obrazem archetypu, który niesie ciało mentalne, i tym właściwym archetypem, który poprzez ciało mentalne i następnie poprzez jakby wejście w potok zstępujący i następnie oddziaływanie na potok zstępujący może skorygować na przykład działanie ciał podstawowych, które z jakichś względów nie podążają drogą czy ścieżką wyznaczoną przez impuls od archetypu. To, że ciała odstępują od tego wzorca, jest najczęściej, znaczy nie najczęściej, w naszym przypadku jest wynikiem zmutowanego środowiska, które nie pozwala tym ciałom wydewelopować się w taki sposób, który jest zgodny jakby z ich, no właśnie, tym pierwotnym zaindukowanym instynktem, tym pierwotnym planem, który jest dla nich przeznaczony. Jeżeli przychodzi korekta, która dzieje się przy udziale ciała mentalnego, tak, poprzez tą możliwość, że po prostu mogą wpłynąć do niego, że tak powiem, nowe impulsy i właśnie zweryfikować stan prototypowy, tak, czy ten stan założeniowy ze stanem faktycznym, to w tej sytuacji tą roślinę można dodatkowo doświetlić, dosypać jej nawozu albo podać więcej wody w zależności od tego, czego potrzebuje do tego, żeby się zregenerować do tego swojego pierwotnego kształtu. Ciało mentalne ma w ogóle troszeczkę inną strukturę i zachowania niż reszta ciał podstawowych i jest to temat na osobną wypowiedź. Nie będę teraz tego w tym momencie rozwijać. Warto jednak wiedzieć, że istnieje ono niejako jako taki bonus i jest w pewien sposób kwiatem czy owocem działania wszystkich struktur ciał podstawowych na danym poziomie wszechświata harmonicznego, które zakończyły swój rozwój według instrukcji nadanych im przez po prostu impulsy archetypowe. Jeżeli mamy taką sytuację, że ciało mentalne jest w pełni wykształcone, to kiedy współpracuje jednocześnie z ciałami, które działają w sposób harmonijny, zgodnie z pierwotnie archetypowym, zaszczepionym w nich wzorcem, to połączenie ciała mentalnego i działania tych ciał pozostałych razem jest tak de facto umysłem. Innymi słowy, ciało mentalne ma dobry wgląd w to, co dzieje się we wszystkie pozostałe ciała, może zdiagnozować, co tam zachodzi, może uczestniczyć w tych procesach jako obserwator i jako, powiedzmy, przekazywacz czy pośrednik, tak, impulsów korekcyjnych, które płyną ze strony archetypu. I w tym momencie z jednej strony zamyka nam bardzo ładnie całą strukturę i tak naprawdę sprawia, że działa ona koherentnie i harmonijnie i jest ta struktura przygotowana do przejścia w kolejny etap alchemicznych przemian, których w tym momencie omawiać nie będę. Natomiast warto jeszcze jedną rzecz tutaj mieć na uwadze, że w ciało mentalne, nie w umysł jako taki, bardzo łatwo jest wpleść manipulację, dlatego że ciało mentalne jest nastawione na zbieranie obrazów. Te obrazy można mu, za przeproszeniem, bezczelnie, bez ceremonialnie wkleić, jeżeli zna się pewnego rodzaju technologię, czy pewnego rodzaju jakby sposoby na to, żeby tak zrobić. Dlatego ciało mentalne jest bardzo łatwo omamić. I jeżeli tego rodzaju omamienie bardzo długo trwa, to w tej sytuacji ta informacja, ta fałszywa informacja, która jest niesiona przez ciało mentalne, ona zostaje zakodowana w naszym wzorcu DNA i jest następnie odtwarzana w następnych pokoleniach. Oczywiście to, co powiedziałam, odnosi się do tego, w jaki sposób działa nasz pierwszy wszechświat harmoniczny, do którego należy osobowość i który jest elementem percepcji naszego, powiedzmy, takiego standardowego postrzegania i świadomości potocznej. Można powiedzieć, że analogiczne sytuacje czy analogiczny sposób funkcjonowania występuje w innych warstwach makrokosmosu, natomiast my ze swoją świadomością na dzień dzisiejszy raczej nie mamy do tego zbyt wielkiego dostępu. Oczywiście, jeżeli chodzi o strukturę i o dynamikę działania wszechświata, można by było mówić o wiele, wiele więcej i o wiele, wiele bardziej szczegółowo. Natomiast wiedza ta, ona wymaga trochę czasu i ułożenia się, dlatego na chwilę obecną zakończę tą opowieść w tym miejscu. Na ten moment bardzo Wam serdecznie dziękuję za Waszą uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam Was oczywiście do subskrybowania kanału na YouTube, do wizytowania mojego Instagrama oraz oczywiście profilu na Facebooku, a także czytania informacji, które są zawarte na moim blogu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do wyświetlenia następnym razem.